Ale brama!
Jaka drama?
Nie drama, tylko brama.
A, no, ona podobno złoty jacht przetopiła.
Czekaj, zapukam.
Wynocha, go out, Getler!
Nina, my jesteśmy członkami klubu High Life.
No way, nie wierzę!
Karta członkowska. Nowiutka jak Nowy Jork.
Nina, wpuść ich, to obowiązek członkowski. A przejdźmy może nie dotykając fug, co?
Po co?
No tak dla jaj.
Hop,
Hop, hop, hop.
Milimetr i by było.
Najlepiej, słuchaj, celować w środek, pamiętaj.
Jak ona myje te okna?
Wiesz, są te takie patyki z gąbką na końcu, pewnie to ma.
Nice, nice! Miło się żre za mój hajs?
A nie, nie, to moje prywatne krewetki są.
Dobra, przybyłam po ostatni artefakt.
A wrócisz bez niego!
Oj, myślałam, że to toaleta.
No to jest skarbiec, słuchaj, Niny chyba.
W życiu bym sobie takiego sufitu nie strzeliła.
Tu też nie toaleta.
Niezła z niej kolekcjonerka.
Mam hajs, to mam collection!
A tu masz jakąś lukę, co to jest? Jakiś gwóźdź został.
Skradli mi mój ulubiony autoportret z gimbazy.
Współczuję ci.
Oddałabym za niego wszystko.
Nina, nawet artefakt?
Nie ślin się! Nawet w Wikipedii już napisali, że ten obraz jest nieodzyskiwalny.
A spróbujmy, wyciągnę lupkę.
I co, Robszrum?
Ie, tu są odciski jakiegoś Mańkamona.